Witam Was serdecznie, jak zwykle Marcin.
Paweł i za kamerą Kamil.
Słuchajcie, zmieniamy trochę formę naszych filmików z tytułu na to, żeby pokazywać jeden samochód i więcej naprawy.
Tak, takie dostaliśmy sugestie.
Tak, więcej naprawy, mniej gadania przy autach, bo to w sumie faktycznie ciekawsze jest znacznie, jak to samochody są robione. I taki był zresztą cel. Teraz jesteśmy po prostu już do tego w pełni przygotowani i będą te relacje się pojawiały cyklicznie.
Będzie jedno auto na film, troszeczkę o autach będziemy opowiadać, no i będziemy pokazywać ten proces naprawy, o którym wspominaliśmy.
Dokładnie. Co tu mamy? Crosstrek Subaru z 15 roku.
Tak. Jeżeli jesteśmy przy Crosstreku, to warto wspomnieć o tym, że zakup tego auta ze Stanów jest dużo lepszy niż z Europy. Ze względu na silnik.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, w dieslu mieliśmy problemy, mamy problemy z rozrządami, krótko mówiąc.
Tak. One mają opinie fatalne.
Tak.
Każdy po prostu powie, że dużo lepszym wyborem będzie silnik benzynowy, a jak wiemy, w Stanach nie jest to problemem.
Jeżeli chodzi o benzynę, to Stany stoją otworem, więc tutaj jest to świetny temat do importu, po prostu do sprowadzenia. Paweł, parę słów o zakupie, bo to jest w tym samym miejscu, co ostatnie Audi Q3, które tam w jakimś wcześniejszym filmie pokazywaliśmy.
I też białe.
Też białe i też bardzo mile wspominamy zakup tego samochodu.
Tak, klient był bardzo zaangażowany w kupno. Zgłosił się do nas w celu zakupu Dodge'a Durango do 100 tysięcy złotych. W międzyczasie podsyłał też oferty na Buicka Encore.
Tak jest.
Przede wszystkim, no, tak jak wspomniałeś, warto wspomnieć, że rzadko się zdarza, żeby klient był tak zaangażowany, czyli podsyłał sam oferty, jakieś tam swoje sugestie, kurcze, mówił, no ale finalnie z Dodge'a wyszło nam Subaru.
Tak.
Klient też odezwał się do nas niedawno w celu no, sfinalizowania zakupu tego Durango. No, czy to wyjdzie, to zobaczymy. Pokażą nam najbliższe dni.
Trzeba próbować. Będzie pewnie trochę prób, ponieważ tutaj już mamy doświadczenie, że no, sztywny budżet, prawda? Czyli jest pewne założenie i w tym przypadku nie ma dokładania, tylko faktycznie mnóstwo samochodów przegraliśmy o...
Tak, jest sztywny budżet. Tak, ale budżet nie jest słaby. To jest warte do wspomnienia.
Ale nie jest za mało, nie jest za mało, tylko po prostu przegrywaliśmy o te tak przysłowiowe $100 faktycznie, nie?
Tak, tak, ale myślę, że finalnie autko jest bardzo fajne.
To trzeba było... Tak, finalnie się udało to kupić w bardzo fajnych pieniądzach, jak najbardziej.
Tak, nie było mocno uszkodzone. Standardowo między nami jakieś tam fotki. Warto też wspomnieć, dlaczego auto jest tak zaklejone.
Tak, to może wyglądać paskudnie, przepraszamy za to, ale jest ku temu powód.
Mamy zdjęte drzwi i po prostu my zawsze wszystkie auta staramy się jak najbardziej zabezpieczyć, także wszystko jest ostreczowane ze względu bezpieczeństwa, żeby jak najbardziej dbać o wasze auta.
Tak, żeby tam nie wlazła za dużo wilgoci, ani woda, tym bardziej się po prostu nie wlała. No to jest istotne. No co, Paweł, dwa słowa o tym, jak to auto było uszkodzone, co to jest do zrobienia.
Do wymiany mamy drzwi, lewy błotnik, zderzak, lewą lampę. Oczywiście zakładamy dwie lampy europejskie, elementy zawieszenia, Zbiorniczek płynu do spryskiwaczy, nadkole i oczywiście standardowo troszeczkę plastików.
Co jeszcze można o samym Subaru Crosstreku powiedzieć? No generalnie co? Auto dla ludzi, dla których taki Forester na przykład jest za duży, a chcieliby te minimalne właściwości terenowe mieć w takim w sumie kompaktowym samochodzie.
Tak, czy też Outback. Tak, jest to takie, no na pozór jest to taki powiedzmy większe auto, ale gabarytowo jest dużo mniejsze od Forestera i Outbacka. Ma te 20 parę centymetrów prześwitu, także jest dobry dla kobiet, bo żaden krawężnik nie będzie straszny.
Tak. Tak, jest napęd na 4, także nie ma tutaj problemu, jeżeli chodzi o wjeżdżanie w jakieś trudno dostępne miejsca, nie ma ryzyka. No takie
Tak, no to auto ma też dobre opinie, jeżeli chodzi o jezdność. Wszyscy je gdzieś tam chwalą, że naprawdę dobrze się tym jeździ.
chwalone jest.
Tylko trzeba unikać silnika diesla.
Dokładnie. Tak, znowu wracamy do tematu.
I kupować w Ameryce.
Ameryka jak najbardziej <laughs> jest tutaj godnym uwagi miejscem do zakupu takiego samochodu. To co, nie przedłużając chyba zapraszamy.
Tak, zapraszamy na relacje i oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, o lajkowaniu i udostępnianiu tego filmu. I przede wszystkim piszcie nam, jakie auto chcielibyście zobaczyć i kontaktujcie się z nami, jeżeli macie jakiekolwiek pytania.